Witam was wszystkich. Mówię, nagram coś. Wczoraj już tu w sumie byłem, ale no nie nagrywałem jakoś, nie miałem zbytnio czasu. Trochę ogarnąłem gołębniki. W sensie u tamtych tych po lewo sprzątałem, u tych tylko tak z posadzki trochę jedzenie zebrałem i trochę tam poskrobałem, ale nie jakoś bardzo. No i teraz przyjechałem akurat teraz z kościoła i mówię, coś tam nagramy. Otworzymy je. Już karmiłem je rano, w sumie nawet też nagrałem, ale... O, tu otworzę. Ale... O. Ale jednak mówię, dobra, nagram wam już tu wypuszczanie, może będzie bardziej ciekawiej, a nie tak rano. Coś mi się tu coś popsuło z tym kółka. O, już wylatują pierwsze. O, muszę potem zrobić sobie kółko, dobra, ale dobra. Srebrniaki. Niech wychodzą. Tego zaraz muszę włożyć, bo wyskoczył. Dobra, światło. Zaraz pokażę, co tu do pokazania mam. Tak. Najpierw włożę tego. A tu gdzie jest od tego ten? Ten drugi? Na wolierze na pewno. On był wcześniej. Coś się wymieniły. Dobra. Od początku. Mewki. Dwa są. Jak widzieliście chyba ostatni filmu nie było. O. No to przez chyba 2 tygodnie tak się zmieniły. Że tak słabo nakarmione, znaczy trochę nakarmione, ale nie tak bardzo, no bo to... Tak zauważyłem, że te młode starsze są karmione tak u mnie, że tak powiem, dopiero jak gołębie tak już schodzą po południu, tak już jak użerują cały dzień, dopiero wtedy tak są, tak z rana tak trochę tylko, a potem po południu są tak porządnie, bardziej porządnie napasione. Słuchajcie, mam z Felkiem niestety straszną rzecz się z nim stała, spadł na dół i go strasznie tak podziobały. Pokażę wam, no nie za bardzo chce mi się go pokazywać. No, głowa cała rozdziobana. Miałem go, szczerze mówiąc, skasować wczoraj, bo no szkoda mi go, tak, bo się, tak powiem, męczy. Ale gdyby nie to, że jest żywy, no i wczoraj, wiadomo, tutaj jak widać, jest nakarmiony, tutaj jest całe jakby w jedzeniu, więc no nie mogę powiedzieć, że jest nakarmiony. On też raz wolno rośnie, wolno mi rósł, ale teraz już trochę się spory zrobił, ale kurde, no gdyby nie to, że go podziobały, to by było super, on by za półtora tygodnia, 2 tygodnie już wyszedł.
Bo one go trochę słabo karmiły przez to, że no on raz, że mało rósł i one już zaczęły tutaj sobie gniazdo robić. Jajka tu już zniosły, ja te jajka wrzuciłem, tu zamknąłem i one teraz tylko wchodzą do niego tam do półki, no bo więcej półek nie mają. Więc no tylko sobie wchodzą do niego teraz i dlatego go karmią, tak? A tak to go, no już olewały, że tak powiem. Tu są dwa winery. Tutaj o. Średnio widać. No dwa małe takie, no, żdące. Karmione. Tu mam, o, dwa mewki się wykluły. Po tej samej parze, jakby rodzeństwo tych. Tu jest młoda para, więc zobaczymy, jak się sprawdzą. Teraz pilnuje samiec. To są ich aż trzecie jajka już, bo tamte wszystko wrzucałem, no bo chciałem dopasować, no i w końcu, no zobaczymy, jak się sprawdzą. Jako mamki. Jak nie, to będziemy ładować pod winery jednego czy coś, no bo to wiadomo. Tu mam akurat pod co, a winera to wiadomo. No jak będą karmić, to winery zostaną, ale jeżeli nie, to przełożę. Nie będę patrzył. Tu są jajka po felkach. Jakby rodzeństwo tego, to jest po tej żółtej samicy i czarnym felku. Tu nie ma nic, tak patrzę. Gniazdo jakieś tam robią, coś planują. Tu pocztowe siedzą na jajkach. I tu już nic w sumie nie ma w tym. Tu jest jeszcze... O. O. Nie chcę pokazać. O, widzicie? Młodziaka. Jest tu młody, czarny felek też się wykluł. Jakoś z tymi mewkami też. Po tej czarnej mojej parze. Czarnej felkach. Będzie pierwszy po nich. Mam nadzieję, że mnie nie zawiodą, bo one wypasły swojego jednego Budapeszta, to no bez zarzutów, że tak powiem. A teraz pokażemy tu. Tu otworzymy. Otworzymy i niech sobie wyjdą. Tu jeszcze słońca nie ma, bo tam słońce z tej strony jest po południu. Ale niech się przejdą tutaj krymki. Niech sobie wyjdą, bo wtedy będą mi latać. Wtedy opowiem. Tak to nie będą chociaż przeszkadzać. Tak. Była jedna sytuacja z... Zobaczę tylko. O, gniazdo budują. Była jedna sytuacja z blauwindrami. Czy są krymki, tam blauwindry młode, zaraz opowiem, jaka była. Blauwindry karmiły młode. Na początku bardzo dobrze, ale i potem jednego zaczęły karmić słabiej. No aż do takiego stopnia, że aż przyjechałem, no i ten młody już się przewracał, no już tak powiem, no już końcóweczka z nim. Ja już miałem go, szczerze mówiąc, prawie już go miałem skasować, no bo nie miałem po pierwsze go pod co przełożyć, a zaraz tak by zdechł, bo to już była, on się po prostu przewracał, aż się tak kołysał. W ogóle nie mógł ustać tak tym dziobem cały czas, jakby jak go postawiłem tutaj na półce, to on się tak cały czas przewracał do przodu i na tym dziobie próbował opierać. I nawet nie miał do tego stopnia siły.
I myślałem, że przerzucę go pod krymki. A tu krymki tu gniazdo budują, bo tu się, że tak powiem, na kolejne jajka ciągną. Że tak powiem, nie miałem po co. Ja patrzę pod krymkami, kurde, był jeden jajko niezależone, no to wiedziałem. Ale drugie myślałem, że wylągł się młody. Ten młody się wylągł, był tam gdzieś zagrzebany pod nisko, zagnieciony. No nic dziwnego, skoro takie mają płachty, szczególnie ten samiec, to nic dziwnego, że powinny być obcięte te łapcie, więc nic dziwnego, że jakby to, co się z nimi stało, się stało. Więc nie wiedziałem co. No i w końcu tego młodziaka jednego ja mówię, dobra, podłożę pod te krymki, zobaczymy. No i wziąłem tego krymka, co ja gadam, Blauwindra i dałem. One się tak na niego patrzyły, ale tam był te jajko, ten dzbuk cały czas tam był tak, żeby ich zanęcić, że to ich jednak ich gniazdo. No i tak zrobiłem. I one tak się patrzyły, potem siedziały obok niego. No i potem samiec wszedł na niego i normalnie go nakarmił. To nie był jego młody, nakarmił go po prostu, bo był u niego w gnieździe. Samica go nie chciała przyjąć, tak przez 2 dni to tak się na niego tylko patrzyła, nawet tam nie wchodziła za bardzo do półki, tylko tu na początku cały czas siedziała. A potem i samica przyjęła i też karmią. No i w pewnym momencie, jak już przełożyłem, był tak ten Blauwinder u nich z tydzień, to znów tego drugiego Blauwindry słabo zaczęły karmić. Ja mówię, kurde, no trudno, trzeba dać drugiego, zobaczymy. Się zastanawialiśmy, czy przyjmie. I przyjęły, normalnie przyjęły. Pokażę teraz Blauwinderki. Mam nadzieję, że mi nie uciekną tam na wolierę. O, to jest młode Blauwindry. O. Jeszcze wiadomo, jeszcze to nie, jeszcze tak nie napasione, ale naprawdę nie mogę powiedzieć, bo te krymki na razie tutaj, zobaczcie jakie łapcie, one powinny być obcięte, ale obcinam za każdym razem, obcinam i obciąć nie mogę. Ale nie mogę powiedzieć, tutaj dwa pasy żółte, tutaj też się robią takie fajne, żółciutkie. Ja to lubię takie jasne, jak są jasne blauwinderki. Ja nie potrzebuję, żeby one były na krótkich dziobach, ale jak są takie fajne, miłe, takie kapciuszki mają fajne i ten, to są naprawdę miłe gołąbki, miłe naprawdę. A może do miski. Tutaj się coś, na coś się tu gonią. To pewnie będzie trzeba wyrzucić, bo nie wiem, czy wykarmią te blauwindry i to, no zobaczymy. No i moja taka trochę duma, że tak powiem. Moja duma. Znaczy duma. Duma to będzie jak wyjdzie. O, tu pokażemy też na oknie. Młody Widyn. Bo tu zimno. Zobaczcie, jakie kapcie. Tu jest ogólnie ciemny tutaj, bo wieje mu. Jest ogólnie taki ciemny bardziej, ale tu jasna taka pierś. Naprawdę.
Jest jeden, więc go też tam dobrze pasą. Więc ale kapcie to są po prostu, no, mistrzostwo. Więc no, jest ten widynek. I o, słuchajcie, zapomniałem powiedzieć na tym gołębniku. One mi zniosły znów jajka. W tej półce tu. Jakiś, no już około, w tym w tygodniu jakoś zniosły. No i ja, aż ten młody jeszcze nie jest za bardzo duży, no to ja mówię, trzeba go, no wiecie, no przesadzić, no bo to jeszcze jest za wcześnie. No i tak, i przełożyliśmy pod berliny. Te czerwone właśnie, co wyszły młode, co są już na wyjściu, to pod nimi są teraz te widyny, te żółte podłożone. Bo znów one zniosły mi kolejne jajka. I akurat przerzuciłem. O, przyszedł drugi. No to te są, co tam siedzi teraz młody jeden, drugi tam w środku. No to tam są już kolejne jakby te młode. No. Się gonią, wszystko się goni. No na razie, słuchajcie, nie jest na razie źle. Nie jest też dobrze, tak powiem, no bo mamy już ten maj zaraz, a młodych jeszcze nie mam nic odsadzonego. Jednak no, liczę, że niedługo już to się, że tak powiem, zacznie. I że te młode zaczną już jakieś odsadzać. Z Felkiem zobaczę, no mam nadzieję, że dojdzie do siebie. Będę musiał go jeszcze trochę pokazać. O, tu właśnie rodzice Felka przyszywani. Właśnie łapciate. Widyny. Właśnie one go karmią. No zobaczymy, no. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. I dadzą radę i jakoś jeszcze trochę mu uwagi poświęcą. A reszta to mówię. Pocztowe młode latają. Wszystko lata. No. Srebrniaczka to siedzi pod siatką, taka skóra. Cały czas mi jajka nie może zdjąć, w ogóle się nie mogę od niej jajka doczekać. Tu kiszę winera, cały czas winerek siedzi w półce. Trochę ma słaby żywot. Kurde, no ale nie mam dla niego żadnej dziewczyny. Więc ciężko. Słabo trochę, słabo. Akurat tam się gonią dobrze i mewki by zniosły znów. Ja tak jeszcze planuję, powiem wam szczerze, bo to najlepsze młode. Wakacje już przekładanie tych jajek to już jest późno, powiem wam szczerze. Wakacje to są takie, ja już, wiadomo, ja to tak zostawiam jajka do lipca. Potem, żeby te młode już do września wszystkie wyszły, że tak powiem, z gniazd i już koniec tych lęgów zakończyć. Ale powiem wam szczerze, że młode rosną wtedy, kiedy jest najcieplej, to po pierwsze, bo jak młody jest tak średnio, tak jak teraz jeszcze, to teraz trochę się robi cieplej. Ale tak to tak, młody rośnie super, super, potem się tak kurczy od tego zimna i potem wychodzi i już nie jest taki wiecie, no średni, średni jest ten gołąb. Więc no wiecie, o co mi chodzi.
No nie, a wakacje to jednak te młode tak fajnie rosną i wtedy te wakacje, jak już się podsadza te młode, to są takie, no potem te młode z końca, to już potem i ciężko potem na wiosnę i z jajkami, no bo to trzeba czekać, wiadomo, bo to późniejsze młode, z parowaniem i w ogóle, o tu winer cały czas wychodzi, bo się boi. Ale jajka jak miały, to siedział fajnie, a teraz schodzi. O. Przyszywałem tatuś Felka. Dobra, wychodzę stąd. Potem jeszcze przyjdę i im dam coś do jedzenia. Tam widyny się już z powrotem gonią te żółte, no ale teraz jak już zniosą, to im dam zostawić te jajka. W sensie może i by wychowały. Ja nie mówię, że nie. Widziałem na filmikach przecież u tego właściciela, co były, to normalnie młode miały jajka i jeszcze te młode pasły i... Ale no jednak wcześniej, jeszcze taki mały był ten widyn, więc ja mówię, nie ma co. O, a tu blauwinderki. Takie dzioby mają. Nie mają jakichś krótkich, długich dziobów, krótkich, że tak powiem. Takie no średnie dzioby blauwindery, no bo takie chcę. Myślałem, że chociaż tego jednego, ja już nie mówię dwóch, chociaż jednego. Tym bardziej, że ten samiec stary, ten ciemny, to on wychowywał po jednym młodym, to dał no, śmiało. A tu kurde, nawet jednego. No może to też ich pierwszy młody, bo to wiecie, pierwszy młody to może też tak być. Ale no nie wiem. Nie wiem. Chociaż mam plan, jak one mi zniosą jajka, te blauwindry. Bo ja mam tu jedną parę, bociankę ze srebrniakiem. Ta bocianka jest młoda samica. Do tej pory nie mam jajek po nich. Ja im podłożę najpierw sztuczne, jak zniosą mi. O, tu siedzi ten srebrniak, to jest srebrniak samiec. On tak siedzi, bo nie ma, ale tam nie ma nic, bo ona nie chce w ogóle zjeść jajek. Jak jajko jedno, potem drugie i potem przełożę jajka i potem się wylęgną tam właśnie tamte. Zobaczę, jak będą pasły. Tak, no taki eksperyment kolejny. To trzeba tak kombinować z tym przekładaniem, że jest po prostu tragedia. Bez przekładania tutaj to jest po prostu... No to się nic nie zrobi bez przekładania. Z takimi gołębiami wiadomo, jak ktoś ma fajnie takie ma gołębie, które pasą normalnie, czy ktoś gania, to wiadomo, takie murzyny, to wiadomo, same młode chowają. Chociaż ta para, co tu siedzi murzynów, to jest para, która jest u mnie ostatni rok. Lenie. Ten samiec się nadaje, nie powiem do czego. Ta para u góry, no dużo lepiej. Ta zobaczymy, ta młoda, bo to jest wszystko rodzina, bo u mnie murzyny są z takiej jednej linii, co kiedyś miałem, przyniosłem kiedyś, dostałem kiedyś murzyna siwego, fikanego, on fikał, wywracał się jakby w powietrzu. On do niego przy samicę potem złapałem w sumie tą samicę, ale to ile lat temu. Tyle, że ona miała pióro jedno czarne tam na kuprze i te młode niektóre takie właśnie wychodziły. To cała linia jest po tym samym murzynie, co jak te, to jeszcze tu na górze były, to przyszły. O, siedzą sobie. No dobra, to było chyba na tyle. Trzymajcie się. No i do zobaczenia, cześć.